Witajcie, drodzy widzowie. Witam was w kolejnym odcinku Pięciu Nocy u Freda, część czwarta. Dzisiaj kontynuujemy kolejne podejście gówniaka, małego dzieciaka, Ciecia. Przypomnimy sobie jego dzieciństwo, jak to było. Podczas nocy drugiej wydarzyło się wiele rzeczy. I te wiele rzeczy miało wpływ na to, jakim człowiekiem stał się gówniak Cieć. Była godzina 12. A on zamiast spać, jak na gówniaka przystało, to kurwa bawił się latarką. Śmieciarz mały. Niedobry. Witam was po raz kolejny serdecznie, drodzy widzowie. Prawie 2 lata temu nagrywałem ostatni raz przygody Freddy'ego Fazbeara. Ur, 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 ur. Ja wciąż nie wiem, jak w to gówno grać, ale na szczęście wiecie jak jest, na wizji mi bardzo ciężko zawsze idzie. A mimo wszystko przechodzę dalej, ponieważ mam zajebiste sposoby i triki, o których nie chcę wspominać, bo prawdziwy magik swoich sztuczek nie zdradza. Wypierdalaj z tego łóżka, śmieciarzu. Gdzie mnie... No patrz! No tu jakieś gówno leciało. Oni myślą, że ja nie słyszę tego. Pierwsza w nocy. Jest całkiem nieźle. Podobno słychać oddech. O kurde. Ja cię smolę. Zesrałem się. Zesrałem się. On mnie chyba dopadnie, bo wpierdzielił mi się do tego. Do szafy. Ty, a co jeśli podejdę? Ty, on tu jest, no. Jest, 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 nie ma go, jest, nie ma go, nie ma go, jest. Takie kurwa jajca. Wiecie, o co chodzi. Bardzo to śmieszne generalnie. Wypierdzielaj. Czyli jeżeli on już mi wszedł do pokoju, no to wiecie, jaka jest sprawa. Trzeba pilnować drzwi. O, czekaj. Podejdę jeszcze raz, ciekawe, czy wyskoczy. Ale to jest Foxy chyba, nie?
O, i tak mnie coś dopadło. Ojej. Bardzo podoba mi się to wytłumaczenie, że podobno na słuchawkach lepiej słychać oddech. Chyba twojego ojca, który patrzy, w jakie ty gówno grasz, synu. I teraz, wiecie, to jest całkiem ciekawy myk, ponieważ zmusza was to do wydania, może nie, że fortuny czy coś, ale wydania kasy na słuchawki, wiecie, tych zajebistych CS-owych, gdzie słychać kroki i człowiek jest potem przewrażliwiony i odpala mu się ultrasłuch i słyszy za ścianami. Bo ponoć tutaj też słychać oddech. I patrzcie, ja sobie to teraz pogłoszę. I gówno, nic nie słyszę, nie? Więc nie wiem, od czego to jest zależne. Dobra, ten spierdzielił. A no tak, zapomniałem komentarzy przeczytać na sam początek. Ale ze mnie ciećwierz. Dobra, to przeczytam, postaram się pod koniec. O, ja, widzieliście, było to tam coś było. Tam coś było. Ja nie mogę. Jak można zrobić taką grę? Ja już mówiłem, że starzy od tego berbecia, jakim jest mały cieć. Cieciuszek. Dobra, tu nic nie ma. Do pokoju się jeszcze nic nie wdarło, nie? Mały Freddy Fazbear, ur, ur, ur. Dobra, nic nie ma. Co za random jest w tej grze? Nic nie ma. Dobra. Nie wiem, ile farta trzeba mieć, żeby dotrwać do 6 rana. Nic nie słysząc i nic, żeby cię zabiło. Dobra, do tyłu. A, pięknie, cisza. Równie dobrze mógłbym nic nie robić i mieć wydupcone na to. Zaraz będzie godzina druga. Ty, ja coś słyszę, nie? O, o! Coś mi wlazło do pokoju, ewidentnie. Nie? Ale było słychać kroki. Słychać trzaskanie się w kuchni? O! Kurwa, nie ten przycisk. Ech, miałem shifta nacisnąć. Bo ale słyszałem oddech, w końcu słyszałem. Wreszcie. Chyba już rozumiem tę grę. Rozumiem, że jest głupia. A ja też, że nie umiem jej przejść. A pewnie dzieciaki, które ledwo wypadły z łona matki i już nauczyły się trzymać telefon w ręku i już potrafią pewnie przechodzić tę grę.
No bo wiecie, bo ja kompletnie nie rozumiem tego fenomenu i chyba tutaj nie ma co rozumieć, tutaj trzeba w to grać, nie? Wiecie, o co chodzi. Po prostu kiełbasa, zamknij mordę i nagrywaj. No dobra, no. Tak zrobimy. Zapytałem się was w ankiecie właśnie na temat tego, co mam z tym nieszczęsnym faktem zrobić. Dobra, tu nic. Tu na łóżku jakieś gówno. O! Cichosza. Ty. Tam coś było. Słychać było. Prawa strona? Nie. Cisza. Coś łazi. Chyba tu. Ja pierdzielę, ale tutaj człowiek się musi skupić na tym, nie? Ale teraz oddechu nie było słychać. No kurde. Oszukano mnie. Czuję się oszukany. To jest po prostu niesprawiedliwe, ponieważ ilekroć bym się nie starał, to to się nie przekłada na finalny rezultat tego gameplayu, tej gry. Lol. Co za jajca. Jakieś gówno tu biega, no ewidentnie, tak po pokoju, takie ti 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 po wykładzinie. Jakiś mały śmieciarz Freddy Fazbear. Ur, ur, ur. Rozdupia mnie to. Ten mem. Ale plus jest taki, że... O, widziałem go, widziałem go. Plus jest taki, że całkiem nieźle mi idzie. O, coś było słychać. Tu masz tylko do sprawdzenia, stary, trzy punkty, nie? A jest taka lipa. O! No chyba lewą stronę będę sprawdzał. Najważniejsze jest nie siedzieć w miejscu, bo jak siedzisz... O, o, o. Dobra. Tu nic nie ma. Ciekawe, czy już mi coś wlazło do pokoju. Ha! To chyba była Chica. A królik Bugs wchodzi tu. Ha! Wiedziałem. To kurwa, szmaciarz.
Raz a kiedy no warto tak. Cisza, dobra, nic się nie dzieje. Do tyłu. No coś łazi mi tu. No przecież, no i znowu nic nie słyszałem. Ech, to jest czasami, proszę państwa, niepojęte. A teraz postaram się przeczytać komentarze, drodzy widzowie. Na powiedzmy takie zakończenie tego odcinka, abyśmy dowiedzieli się czegoś ciekawego. Tylko sobie wyszukam to. O, pięknie. No świetnie. Usłyszeliście to. Ja teraz tak, wchodzę w sekcję komentarzy, daję najnowsze i teraz tak. Robi wrażenie, stare czasy, w ogóle Springtrap to jest tata tego dzieciaka, czyli Evan Aftona. Springtrap to William Afton, a Afton miał żonę i dzieci. Świetnie, serwus, no, serwis. Co tam z tyłu wyskoczyło z poduszka, to małe fredziaczki, ich jest 3, trzeba co jakiś czas je odganiać, bo skończy się to jumpscarem od Freddy'ego. Mhm. Będziesz nagrywał Security Breach? Może. Porada, nie nagrywaj w nocy, bo będziesz się darł. Słuchawki musisz mieć najlepsze, aby <laughs> słyszeć i rozróżniać strony, z jakiej nadchodzi animatron i czy oddycha. I to jest właśnie ten paradoks. Z powodu gry, która jest warta aktualnie 30 zł niecałe, czy tam 20 parę z groszami, mam wydać jakieś 300 albo i więcej, żeby słyszeć, jak jakieś animatroniczne gówna mi chodzą. W końcu zobacz, może nie boisz się. Nie boję się. Jak idziesz do drzwi, poczekaj chwilę i się wsłuchaj. Jak nic nie słychać, to możesz zapalić światło. A jak usłyszysz oddech, to zamknij i nie zapalaj światła. Wtedy usłyszysz, jak robot odchodzi. Jak skończy odchodzić, wtedy możesz zaświecić światło. Na łóżku są mini Freddy. Mogą się pojawić ich 3. Jak będą wszystkie, możesz usłyszeć taki straszny dźwięk. Musisz na nie świecić tak długo, aby wszystkie znikły. Jak za długo będą siedzieć, zabije cię normalny Freddy. A to z plusztrapem masz określony czas, kiedy na niego nie świecisz, koleś zacznie się ruszać. Łatwo to usłyszeć, musisz zaświecić wtedy, kiedy koleś stanie na białym X-ie. Jak zapalisz za późno, może ci skoczyć. Jak wygrasz, to w następnej nocy zostaną pominięte dwie pierwsze godziny nocy. Aha. Po kończeniu nocy 1.5, gdy gracz zostaje teleportowany do wydarzenia Fun Witch Plushtrap, gdzie naszym przeciwnikiem i utrudnieniem jest właśnie tytułowy Plushtrap. Jego punktem startowym jest białe krzesełko, na którym siedzi po zaczęciu się rozgrywki, gdy gracz nie świeci latarką, zejdzie z niego, a jeśli to zrobi, wtedy wraca, gdzie jego miejsce, ale im bardziej się przybliża, to już nie będzie się cofał, ale światło w każdej... O Jezus Maria, to potem przeczytam.
Temu panu bardzo dziękuję, bo tutaj jest taka obszerna instrukcja w kilku punktach. Ja sobie to przeczytam mimo wszystko. O, świetnie, strategia na kolejną noc. Super, obróć się. No, no, no. Okej, i teraz tak, ta część dzieje się w 83 roku, gdzie była pierwsza lokacja, Fredbear Family Diner, a ten pluszowy Golden Freddy to Plush Beat. Plush Beat? Kurde. Może następne odcinki z kamerką, super gra, nie wiem, nie lubię kamerki. Skoro możesz zamykać drzwi za pomocą shiftu, to może to wykorzystaj w kolejnych nocach, a cztery części powinna być pierwsza, czwarta część powinna być pierwszą, bo po pierwsze tu wszystko się zaczyna, po drugie masz napisane co jak działa. Tego to się kurczę nie spodziewałem. Cieć student to ten w masce lisa. Pora, żebyś zagrał w Poppy Playtime Chapter 2 po ostatnie starcie, to na pewno. Jak już wszyscy zapomnieli. Kiełbasa, kiedy nowy odcinek. Powodzenia, składanka, 5 nocy w pizzerii Freda. Może to dziecko studenta i odziedziczył od niego ten strach. FNAF 4 jest najstraszniejszy, straszniejszy niż FNAF Bloody Nights. Hej, a kiedy następny odcinek? Od roku czekam, co się stało. No właśnie, dzięki temu komentarzowi po prostu jakoś tak. Jakoś tak wyszło. O Jezus Maria, nareszcie się udało. Au, kurde. Ileż to było męczarni, ludzie złoci. Och, kurde. Pominąłem to, bo naprawdę tam byłoby mnóstwo pierdzielenia. A teraz tak, 3 dni do zabawy. Zobaczmy, nasz mały cieć gówniak płacze. Oni wyszli bez ciebie. Wiedzą, że ich nienawidzisz. Mhm. Ta. Szybko. Biegnij do wyjścia. No. Nie pamiętasz, co widziałeś? Aha. Pewnie mnie w ciula zrobił. Jest za późno. Szybko, znajdź inną drogę, która ci <laughs> pomoże. Aha. You can find help if you can get past them. No i znowu płaczę. Aha. No nic. Ha, jutro jest kolejny dzień. Ta, jak zawsze. Wszystko na jutro. O, Fun with Plush Trap. To jest to, co chyba bawiłem się w poprzednim odcinku. I że trzeba go po prostu ściągnąć na Xa. Tylko teraz mamy 60 sekund na to. No, czytałem komentarze oczywiście.
I co się stało z dźwiękiem? Plushi! Idziesz czy nie? A! Kurde, może się uda. Nie za szybko. Dam mu 5 sekund. Ach, prawie go miałem. Co za cholera jedna. No nie! Nie uda mi się. Proszę, no chodź. Chodź, nie bądź Żyd. Kurde! No i lipa. Too bad. Too bad. Mówi się trudno. He, too bad. Do łóżka. Mały cieciu gówniarzu. Dobra, drodzy widzowie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że spodobało wam się to, że powróciłem do tej serii. No i w sumie niechaj tak będzie, że się zobaczymy w kolejnych odcinkach. Dzięki za uwagę. Cześć!